A teraz na przykład, na przykład teraz sprawdzają tą zdrowie psychiczne naszych polityków, nie? To jest bardzo ciekawa historia i od razu mi przypomniał się, ze Związku Radzieckiego był taki kawał, jak taki zegarek ścienny, był taka, był taka jakby konkurs na zegarek ścienny. Trzecie miejsce zajął zegarek, gdzie wyskakiwała kukuszka i mówiła Lenin, Lenin. No pamiętacie? A, a, a drugie, drugie, słuchajcie, kuku, kukułka co piętnaście minut wyskakiwała, Lenin, Lenin, Lenin. A pierwsze miejsce zajął taki jakiś zegar, gdzie wyskakiwał Lenin i mówił kuku, kuku, kuku. Pamiętacie? <laughs> Bardzo często mnie tak pytają, słyszę Aloszka, pytają, czy, czy tęsknisz za swoją ojczyzną Rosją? No. Rany boskie, no nie dają mi wystąpić dzisiaj. <laughs> Słuchajcie, ja, ja naprawdę nie, nie mogę na to odpowiedzieć. Ja czterdzieści lat tutaj siedzę i zastanawiam się, czy ja tęsknię za Rosją, czy nie. Kilka nieprzespanych nocy, no nie pod rząd oczywiście, tak. Ale niedawno przeżyłem taki nostalgiczny moment, kiedy się dowiedziałem, że prezydent Rosji Dmitrij Miedwiediew postanowił w Rosji zmniejszyć ilość stref czasowych. To jest rozmach nostalgiczny. No ja rozumiem człowieka, oni tam budzą się w Kremlu, chcą rządzić, a tamci już dawno śpią, kurde, wiesz, paranoja, nie? Ale słuchajcie, prezydent Rosji nie był pierwszym myślicielem. Pierwszym myślicielem w tym kierunku był, pamiętacie, Leonid Breżniew, taki był generalny sekretarz Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego, który kiedyś mówił tak: postanowiliśmy zwrócić się do O N Z-u o zlikwidowanie wszystkich stref czasowych. No popatrzcie, ja dzwonię na Kubę, chcę złożyć gratulacje, prawda, Fidelowi Castro z powodu ponownego wybrania się na przewodniczącego partii, a mnie mówią, że to było wczoraj. A potem dzwonię do Watykanu, chcę złożyć kondolencje z powodu zamachu na papieża, a mnie mówią, że to będzie jutro. Słuchajcie, zagramy dla was specjalnie. Kuba, gdzie ty jesteś? Chodź tutaj, Kuba. Jesteś, Kuba, chodź. Z Kubą zagramy historyczną pieśń. Historyczną pieśń, zaśpiewamy. Rosyjską historyczną. One, two, three, four.